Siemaneczko, siemaneczko wszystkim. Dzisiaj pokażę Wam bazę taką, którą byście na przykład chcieli sobie wybudować koło wioski rybackiej, żebyście później mogli na przykład sprzedawać ryby, czyli łowić w niej taką bazę, farmę. Bierzemy sobie kwadrant, trójkąt, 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 trójkąt. Coś takiego sobie budujemy. Tutaj mi się to niepotrzebnie wybudowało. Czego to mi się wieżyczka włożyła? O. R. No dobra, na początku to tak sobie zrobimy. Bierzemy sobie tak tutaj. Wykończamy sobie wszystko. Tu robimy sobie wejście. Ewentualnie tu, jak to woli. Ja to bym dał tutaj. I lecimy sobie w koło. Widzicie? Tak to mniej więcej wygląda. Zamykamy sobie to wszystko. To zaraz sobie skasujemy. Autorkę sobie stawiamy na przykład tutaj. O. Do tego sobie bierzemy coś takiego. O. Zamykamy to. Oczywiście. Tutaj sobie to kasujemy, bo tutaj środek to musi być kwadrat. Możemy sobie to zrobić na przykład jeszcze większe. Jak ktoś chce, może być wyższe, może być niższe. O. I tutaj na przykład sobie stawiamy na przykład taką ściankę. Widzicie? I na tej ściance możemy sobie ustawić skrzynki. O. Tylko sobie musimy tam jakoś podejść. Już Wam pokazuję. Czyli bierzemy sobie to tutaj. Stawiamy sobie tutaj półściankę. Czekajcie, ja to zrobię jeszcze inaczej. Ja to zrobię jeszcze inaczej. O. Czyli wracamy do tego projektu, co tutaj mieliśmy, czyli otwarty dach. Dół sobie burzymy. Tutaj będziemy sobie mogli łowić ryby, czyli bierzemy sobie powiedzmy krzesełeczko. Takie krzesełeczko sobie możemy postawić tutaj. O. Tutaj możemy sobie postawić jakąś skrzyneczkę, żeby kłaść na niej rzeczy, które zrobimy, czyli jakieś tam rybki. O, tak to wygląda. I ewentualnie wychodząc jeszcze z dołu, jest ten mój projekt. Wychodząc tutaj z dołu, możemy sobie zrobić tutaj kwadrat, wejść na górę. O, ja to sobie tak na chwilę tylko, żeby wejść. O, i tutaj sobie robimy tą półściankę. Kładziemy sobie na niej Na przykład o, jedną, drugą skrzynkę. Tą skrzynkę to sobie później zamykacie. Zobaczcie. O. Możecie sobie do tego założyć zamki, żeby wam ktoś po prostu później nie powłaził. O. I tutaj sobie możecie tutaj to zamknąć. Widzicie, że ja to buduję, wymyślam teraz po prostu. O. I mamy bazę idealną. Zobaczcie. Do łowienia ryb. Jedną skrzyneczkę. Tu możemy sobie wejść jedną, tutaj możemy drugą, odkładać sobie ryby. To sobie obrócimy. Tutaj możemy sobie dać szybę na przykład, żeby nikt nam nie wchodził. Do tego sobie założyć jeszcze kraty albo ambrażury. Ambrażury lepiej. Zobaczcie. Na przykład te. Gdzie one się tu pojawiły? Tutaj. O, i mamy zabezpieczoną. Tutaj możemy sobie walnąć na przykład jedne drzwi i drugie. I tutaj możemy trzecie i czwarte. I dajemy sobie na przykład garażówki. Pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Tutaj sobie dajemy drzwi. I ewentualnie możemy sobie tutaj zrobić coś takiego. O, jak ktoś lubi. Na przykład, żeby było z takim jakby, teraz sobie w sumie wymyśliłem. To sobie skasujemy. O, remove. I tutaj sobie dajemy na przykład coś takiego. Zamykamy to kwadratem i dajemy sobie tutaj okna. Zobaczcie. I ewentualnie możemy sobie tu postawić tureta lub postawić sobie shotgun trapa, żeby ktoś wam tutaj na przykład, ktoś to będzie wbiegał. Jak stawiacie takiego shotgun trapa i chcecie prosto postawić, to na chwilę sobie lepiej taki trójkąt postawić. I na przykład tutaj dajecie o, jednego i tutaj dajecie drugiego. Ja tu mam takie jeszcze ambrażury, czekajcie, dywan. Zobaczcie, ja tu mam coś takiego, takiego skina. On jest do kupienia nawet, wam pokażę. Gdzie ten skin mi się pojawił?
Jest, zobaczcie. Zobaczcie, jaki bajer teraz. O, to trochę się troszkę krzywo zrobiło, ale to sobie jeszcze raz wstawimy okno. O, i tak musimy tak troszkę odstęp znaczy zrobić. I zobaczcie, tutaj nikt wam prawie nie będzie zaglądał, bo macie zasłonięte. A tutaj sobie stawiacie tylko drzwi. O, i macie git. A to sobie można usunąć. O. I tutaj macie bazę fajną, taką rybacką do łowienia ryb. Zobaczcie. Nieduża, mało miejsca zajmuje. Macie pierwsze drzwi, drugie drzwi. Roletki sobie otwieramy. Tak to wygląda. Tutaj ewentualnie możecie sobie jeszcze o piec postawić lub dwa. O, zobaczcie. Mały akumulator sobie dać tutaj, bo taki akumulator spokojnie wystarczy na taki akumulator spokojnie wam wystarczy do zasilania tych dwóch pieców. Akumulatorek sobie tutaj dajecie i macie fajny zestaw. Tutaj możecie sobie ewentualnie jeszcze w przyszłości zrobić półściankę, czyli bierzemy sobie projekt budowy. Tylko że to zrobiłem troszeczkę za późno, ale to możemy sobie później zrobić. O, burzymy. Dajemy sobie na przykład z której strony budujemy sobie z półścianek i tutaj sobie dajemy jeszcze jedną i tutaj możemy sobie wstawić jeszcze, powiedzmy, o, jedne, jedne i drugie jeszcze sobie wejście. Tutaj zobaczcie, nie wejście, tylko skrzyneczkę i to możecie wszystko, znacie, zamykane. I tu macie dwa piece i tutaj sobie możecie siedzieć i łowić ryby. Później sobie tylko wychodzicie i idziecie je sprzedać na targ. O, tak wygląda baza bez skina rybacka do łowienia ryb. O, zobaczcie. I baza mamy gotową. Także to by było na tyle i zapraszam Was do następnego projektu. Cześć.